Dzień dobry. Takie pytanie pojawiło się na YouTube, a jest tak bardzo ciekawe, że odpowiem na nie w nowym podcaście. Niech naszym przykładem będzie planeta Mars lub dowolnie inna, ale ta jest ciekawa, ponieważ wiele osób zastanawia się, czy znajduje się na niej życie lub czy kiedyś, gdy warunki na niej były bardziej sprzyjające, nie istniała tam jakaś cywilizacja. Ale zauważmy, że my cały czas patrzymy na wszechświat z perspektywy jednego tylko wymiaru, częstotliwości, na jakiej się znajduje on, a raczej my, którzy poprzez nasze organizmy w pewien sposób postrzegamy naszą rzeczywistość. To, co postrzegamy, doświadczamy i my jesteśmy nią sami, to częstotliwość. Na przykład X Y Z T dziesięć. To moja tylko przykładowa nazwa naszej częstotliwości. X Y Z oznacza trzy kierunki. T oznacza czas. Patrząc dalej przed siebie, widzimy przeszły, a nie teraźniejszy wszechświat. dziesięć. Poziom zagęszczenia wibracji, energii u nas tak gęstej, że już tak zwanej materii. dziesięć to kabalistyczna Sefira Malchut, najniższy poziom. Pytanie jest takie, czy częstotliwość X Y Z T dziesięć to jest jedyny istniejący przejaw naszego Układu Słonecznego? A gdyby założyć, że nasze Słońce i jego planety w tym samym miejscu nakładają się na siebie w postaci wielu częstotliwości, na przykład od X Y Z T zero jeden do dziesięć. Załóżmy przy tym, że idąc w kierunku zero jeden wibracje są coraz szybsze, materia bardziej subtelna, to co nazywamy czasem szybciej płynie, rzeczy dzieją się szybciej, a ciała doświadczające istnienia na takim poziomie są energią, którą świadomość może dowolnie kształtować i zmieniać w zależności od tego, jak w danej chwili czy sytuacji chce się zamanifestować. Jak bardzo zmieni to nasze myślenie o rzeczywistości? Bardzo zmieni. Pusta planeta na naszej częstotliwości wcale nie musi taką być na wyższej, bo tam może ona tętnić życiem i być naszpikowana technologią, jakiej jeszcze nie znamy. Wyższa częstotliwość, wibracja to jest nasza jakby utracona przeszłość, ale także i przyszłość, do której cały czas powracamy. Osoby, które interesują się duchowością, pewnie nieraz słyszały o wzniesieniu ludzkości lub też przeskoku w wyższy wymiar, który nada nam inne właściwości i możliwości postrzegania rzeczywistości. No i dodajmy, że nie wszystkim według tych teorii ma to się udać. To nie jest żadna tajemnica, że wibracje rosną i jest to mierzone. A ja widzę to tak, że wszystkie pasma częstotliwości, wszystkie poziomy światy także wibrują coraz szybciej, dzięki czemu faktycznie my powracamy powoli do miejsca, z którego tu przyszliśmy. Opuściliśmy się z poziomu dziewięć na dziesięć, teraz wracamy na dziewięć, który jest naszą przeszłością i przyszłością jednocześnie. Inne tak samo, tyle tylko, że z dziewięć na osiem i tak dalej. Wróćmy teraz do pytania z YouTube'a. Przecież my, zasypiając jako świadomość, korzystamy z ciał subtelnych, które pozwalają nam doświadczać tej samej rzeczywistości, ale widzianej właśnie na innej częstotliwości. Mało tego, my poza ciałem zmieniamy nasze wibracje, dopasowując się, synchronizując z wibracjami miejsca, które zaczynamy postrzegać.
My jesteśmy w stanie nie tylko zwiedzać inne planety, cywilizacje, pojazdy kosmiczne, czy też wchodzić w inne tożsamości nas samych, których doświadcza nasz wyższy ja, ale także my możemy zobaczyć nasze miasta na wyższych częstotliwościach. One już istnieją tu i teraz. Przenikają przez nas, tak samo jak tysiące programów telewizji są tu i teraz, ale oglądamy na telewizorze tylko jeden. Nasze ciało jest jak dekoder telewizyjny, który na ekranie wyświetla nam jeden z wielu programów znajdujących się w rzeczywistości, nasz świat. Przy okazji opowiem trochę o jakości życia, które na tych wyższych poziomach istnieje i dlaczego racji dużo jest w tym, że nie każdy jest w stanie w tym samym czasie, bo różnie się rozwijamy, przejść na taką częstotliwość, gdyby nagle pojawiła się taka możliwość. Nie ma podziałów na państwa, granic, których nie można przekraczać. Jest jedność. Choć istnieją pewne tradycje, pokazy, rytuały, ale to jest symboliczne. Nie zauważyłem żadnych religii, które porywałyby tłumy i co gorsza przeciwstawiały sobie ludzi, czy też wrogo do siebie nastawiały. Spójrzmy na problem religii realistycznie. Na świecie jest ich tak wiele, wierzeń, bogów, która jest prawdziwa? Przecież wszystkie nie mogą być prawdziwe. Być może zostały poddane weryfikacji i razem z granicami między państwami przestały istnieć, bo nie pasowały już do poziomu świadomości ich mieszkańców. Zniknęły pieniądze. Nie są tam potrzebne. Każdy dostaje to, czego potrzebuje, ale nie zniknęły wcale zajęcia dla ludzi. Oni dalej pracują, tylko ich praca jest albo twórcza, albo potrzebna dla innych. Każdy ma swoje unikalne przecież zdolności i korzysta z nich dla dobra ludzkości. Te obawy, dajmy dochód gwarantowany, a ludzie nie będą nic robić, się tam nie potwierdziły. Być może na samym początku taki efekt może mieć miejsce, ale on szybko minie i ludzie z nudów zaczną mieć potrzebę, by żyć w społeczeństwie i mieć możliwość rozwoju i realizacji swoich talentów. Różnica pomiędzy pracą tu a tam jest taka, że tam pracuję, bo chcę i robię z korzyścią dla innych, co kocham i w czym jestem dobry. U nas praca w większości przypadków to przymus, ciężka praca, by zapłacić rachunki. Ten świat się już kończy i to widać gołym okiem. Technologia się rozwinęła, ale nie w sposób negatywny. Te czarne scenariusze, że ludzkość zostanie zniewolona dzięki niej przez rządy na tych wyższych wibracyjnie poziomach się nie zrealizowała. Pamiętajmy o tym, że wyższe wibracje to miłość, akceptacja, współczucie, dobro, więc tam technicznie nie ma możliwości, by technologie zostały opanowane przez złe siły, bo ich tam nie ma. Złe siły, mrok, smutek, tyrania, niewolnictwo to domena niższych wibracyjnie poziomów rzeczywistości. Ciała tam są bardziej energią, ale także istoty mają umysły, które potrzebują czynnika z zewnątrz, który je uleczy. Na przykład zobaczyłem, jak pewien człowiek uszkodził sobie kręgosłup. Zabrano go do takiej maszyny ze światłem, które przeszło przez kręgosłup i go natychmiast naprawiło. Czym wyższy poziom wibracji, tym bardziej i łatwiej sami potrafimy się naprawić i manifestować. Czym niżej, to potrzebujemy kogoś lub jakiegoś urządzenia, które sprawi, że łatwiej uwierzymy w swoje samouzdrowienie.
Wspomniałem już, jakie właściwości mają te wyższe wibracje, a nie każdy byłby gotów od razu porzucić te niższe. Są przecież ludzie, którzy mają potrzebę, by rządzić, wykorzystywać innych, być ponad innymi, widzieć na zewnątrz gorszy, biedniejszy świat niż ma się u siebie, więc takie istoty pływające i stwarzające niskie wibracje na takich pozostaną i będą robić wszystko, by jak najwięcej osób jak najdłużej z nimi pozostało. To co jest przepustką, by być tam? Pozytywne myślenie, bycie dobrym człowiekiem, który patrzy na siebie i innych z miłością. Takie wibracje własne utrzymają istotę tam. Wszechświat wielu częstotliwości, które są tu i teraz, a dzięki O O B można je zwiedzać. To tak na podsumowanie. Pozdrawiam wszystkich i życzę dalekich podróży.